Otóż witam was wszystkich, a dzisiaj wam pokażę, jak zostać pierdyliarderem. Tak jak ja, e, mam zero złotych i w dodatku mam długi o wysokości pierdyliona złotych. Otóż, żeby zostać pierdyliarderem, zgłoś się do programu Pierdyliarderzy. Następnie wypełnij ankietę, gdzie mieszkasz, żeby ci wysadzili tam bombę. Tutaj przykład, jak tam komuś wysadzili dom. Pojedź do Sosnowca i odpowiedz tam na wszystkie pytania błędnie. I wykorzystaj swoje, swoje wszystkie koła ratunkowe. Na pewno ci to pomoże. Yy, w jednym pytaniu to wtedy staniesz się pierdyliarderem. Jak to nie pomoże, to zgłoś się ponownie i weź tam ze sobą kolegę, bo ci tam wyszukaj w internecie odpowiedź do pytań. Pamiętaj, osoba nie może cię oszukać, bo inaczej będzie zabity. Tak, zabity. Przez Lamazka Pinewooda. Wtedy na dwieście procent będziesz pierdyliarderem, potem pojedź do Wieliczki do Lamazka Pinewooda i oddaj tam wszystkie środki, nawet swoje. I to musisz na tych trybie natychmiastowym. <laughs> Właśnie to się rozpatrzę. Znaczy zostajesz zabity. Zabity, rozumiesz? Rozumiesz? Jak nie to... Piu, piu, piu! Eee, dobra, przechodzimy dalej. Albo przelej na mój numer bankowy. Już podaję. dwa jeden trzy siedem sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć. Wszystko człowieku na mamie. Dawaj mi śruba. dwa jeden trzy siedem dwa jeden trzy siedem sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć. Jak mi nie przelejesz pieniędzy lub nie dasz, Lamazek Pinewood cię zabije. Więc uważaj, bo tak jeden kolega skończył.